Ile potrzebuję.
Dobra, chyba tutaj na piętrze jest. Po lewej stronie. Chyba, bo słyszałem krok.
Dobra, poczekajcie, zatrzymajmy się.
Granaty, granaty.
Nie, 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 dobra. Tu wy tak bądźcie tutaj na schodach, no.
Dobra, sprawdzaj środek, a ja idę sprawdzić korytarz.
Dobra, tu patrzę.
Dobra, ja to musimy wlecieć na trzy. Ja na schody, ty na...
Tak?
Dobra, trzy,
Ry.
cztery. Dobra,
Dobra.
Ja lecę za Michałem.
trzymam schody.
Kamil, nie siedź na mnie!
Max, odejdź, no, bo my tu walkę mamy.
Dobra. Puste.
Ja jadłem kolację, dziękuję.
Odejdź, Maksiu.
Dobra, tu jest, są drzwi zamknięte. Na wprost otwarte. Dobra, tu muszę mieć luz. Tu, tu uważaj, tu muszę mieć luz.
Dobra, dobra.
Dobra. Dobra. Jestem na półpiętru.
Dobra, tak samo schody. Uważaj, bo może spać przez drzwi zle.
Dobra.
Dobra, ja schody.
Dobra, mam tu, mam tu, mam tu.
Jest u góry zamknięte. Sprawdźmy ten pokój.
Dobra. Kamil, ty stoisz tu, patrzysz schody tutaj z tyłu. A my wchodzimy.
Dobra, otwieram drzwi, poczekaj. Idź tam do...
Pusto. Jeszcze jedne, jeszcze jedne drzwi.
Kowal, ty, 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 ty. Dobra.
Kto otworzył drzwi?
A, na schody, ja.
Na klatkę.
Dobra, pilnujesz, Kamil? Dobra.
Dobra, zamykam je.
Dobra.
Dobra, tutaj trzeba otworzyć i wrzucić granat.
Mhm.
No, otwieraj. Celowany.
Poczekaj, poczekaj, no granat musi wrzucić osoba, która może uciec.
Dobra, to czekaj.
Tak źle trafi. To na razie otwórz, my się wcelujemy.
Ja mam...
Na razie otwórz i odejdź. Kowal, ty, ty gdzie zginąłeś?
Ktoś lutuje statek. Jestem pod,
Czekaj, Kowal, czekaj. Ja wiem, gdzie on zginął.
Kamil, ale pytam gdzie, nie, nie, nie pytam kto, kto wie.
pod samolotem, pod namiotami.
Trzeba, wydaje ci się, że z tyłu poszedł?
Do granata rzucamy? Ej!
No rzucacie ten granat, czy kto rzuca granat?
No to wrzucaj się, tylko coś... No to, rzu...
Rzucaj ten granat.
no to rzucaj, Kamil. Tylko że jak źle rzucisz, to zginiemy. Ja ewentualnie uciekam.
Dobra, rzucam.
To Michał, bo ty nie będziesz mógł jak uciec. Jak to przecież...
Zamach zrób.
Zrzuć. Kurwa, to ja pierdolę.
Zabił. Zabił was.
Kamil, ja pierdolę.
Dobra, kurwa.
O, i gościu był tam, kurwa, był tam.
Kamil, ty go... Kamil, ty go zrzuciłeś, kurwa, na ziemię.